Inną rzeczą, której, którą ja bardzo lubię robić, kiedy wykonuję zadania w męskiej energii, żeby nie zatracić tej żeńskiej, to ja się co jakiś czas przeklikuję, to znaczy na przykład e, sprzątam kuchnię, no to to jest męska energia, tak, bo chcę osiągnąć konkretny efekt. Ale żeby przeklikiwać się w żeńską energię, to nadaję intencję, nadaję znaczenie, wytwarzam sobie e, jakąś fajną nazwę, jakąś fajną nazwę czynności, której robię, i do tego to, co lubię najbardziej, chwilowo zwalniam tempo. I słuchajcie, to jest tak nieintuicyjne, ale to jest tak jednocześnie budujące i ułatwiające przetrwanie i niewybicie się z tego poziomu uspokojenia, łagodności, stanowczości, niewyżerania swojej energii, nie oddawania swojego, swoich zasobów temu, że robimy coś, czego nie lubimy. To jest właśnie zwolnione tempo. To znaczy ścieram, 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 <laughs> ścieram. Myję, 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 myję. <laughs> Dosłownie to tak wygląda, słuchajcie, ale serio, serio, to tak wygląda i jednocześnie e, to na początku było dla mnie bardzo trudne, bo wiecie, jak tak po męsku po prostu szłam do kuchni, żeby ją posprzątać, no to myju, myju, szuruburu, żeby było zrobione. A później właśnie zaczęłam zwalniać tempo. Zaczęłam zwalniać tempo i e, wbrew pozorom wcale to nie trwało dłużej. I ja wcale nie byłam aż tak zmęczona jak zawsze. Raczej w pewnym momencie najpierw to było trudne i buntował, mój wewnętrzny mężczyzna się buntował, jak można tak powoli robić. Ale wiecie co, ale za chwilę e, podchodziłam do tego jak do zabawy. Jak dosłownie jak do zabawy. Bawiłam się tym, że zwalniam tempo, że się nie spieszę.